Cześć, dobry wieczór, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny niedzielny wieczór. Ja jestem wdzięczny właśnie za ten dzień, za czas relaksu, odpoczynku, nabierania i regeneracji sił na kolejny nadchodzący tydzień. A Ty za co jesteś wdzięczną osobą? Jeżeli masz ochotę, możliwość, napisz to w komentarzu, podziel się z nami swoją wdzięcznością. Na dzisiaj przygotowałem następujący cytat. Różnica między człowiekiem sukcesu a resztą tkwi nie w braku siły, nie w braku wiedzy, a raczej w braku woli. Wiedza na chwilę obecną jest bardzo dostępna, ogólnie łatwo, niesamowicie zdobywać wiedzę. Siła również znajdzie się, jeżeli będzie punkt najważniejszy – wola. Jeżeli twoją wolą będzie opanować nałóg, jest to najważniejszy punkt. Znajdziesz siłę, znajdziesz wiedzę, znajdziesz osobę, która ci pomoże. Ale jeżeli nie będzie twojej woli, nikt w stanie nie będzie ci pomóc. Najważniejszy punkt, twoja wola musi być jednoznaczna z tym, że chcesz osiągnąć swój cel. Wspaniałego, cudownego wieczoru. Pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Cześć, pa.